Ojciec chrzestny, film rodzinny, jak ktoś powie, rodzinny, familijne kino. No, familijne kino. Gangsterski. Gangsterski. Religijny, religijny. Miłosny, miłosny. No, wszystko. Gdybym chciał komuś opowiedzieć jakąś przypowieść, historię, opowiedzieć moim dzieciom o tym, co jest na świecie ważne, a co nie, i przeczytać im Biblię dzisiaj, no to bym zabrał ich na Ojca Chrzestnego, posadził im, pokazałbym im ten film. To jest film kompletnie na zawsze, ponieważ każdy człowiek odnajdzie w nim fragment dla siebie najważniejszy. Ulubiona moja scena z Ojca Chrzestnego to jest scena, kiedy przychodzi Diana Keaton do Michaela Corleone, czyli do Ala Pacino, i pyta jego się, czy to jest prawda, co przed chwilą opowiadała jego siostra, że on rządzi, zabija, morduje, jest ojcem chrzestnym, gangsterem. I on tak patrzy na nią i mówi, słuchaj, a ona mówi, czy to jest prawda? On mówi, czy to jest... I on wali łapą w biurko i mówi, nie zadawaj mi nigdy pytań, które dotyczą moich spraw. Ten jeden raz możesz mnie o to zapytać, ten jeden raz, jeden raz, ale nigdy więcej. Ona mówi, dobrze, to czy to jest prawda? On mówi, nie, to nie jest prawda. Ona wychodzi, po czym stoi tam gdzieś w przedpokoju, widzi, jak wchodzą ważne osoby otaczające jego i każdy podchodzi i całuje go w rękę. I ta scena, kiedy relacji człowieka z rzeczywistością, którą grał Pacino.
That Corleone.